Szanowni Państwo, temat przywrócenia kolei na trasie Kartuzy-Sierakowice jest w tej kampanii wyborczej bardzo często powtarzany. I bardzo dobrze, bo im więcej będziemy o tym mówić, tym szybciej kolej na trasę do Sierakowic wróci. Przywrócenie ruchu pociągów na tej trasie będzie jednak korzyścią nie tylko dla mieszkańców samych Sierakowic. Dla mieszkańców gminy Chmielno również. Szczególne znaczenie będą miały dwie stacje. Ta, na której się teraz znajduję, czyli stacja Miechucino oraz stacja Garcz. Mieszkańcy powinni mieć możliwość skorzystania z parkingu dla rowerów, dla samochodów, tak żeby mogli podróżować w stylu zostaw pojazd, wsiądź w pociąg. Dostać się do Kartuz, do Trójmiasta, bez korków, ekologicznie, no i przede wszystkim bezpiecznie. Stacja w Garczu powinna zapewniać dostępność do kolei nie tylko dla mieszkańców samego Garcza, ale przede wszystkim dla pobliskiego Chmielna. Tutaj trzeba skorelować rozkład jazdy busów czy autobusów do rozkładu jazdy pociągów, żeby ogół mieszkańców gminy Chmielno mógł z tej formy transportu skorzystać. Obecnie jest tak, że spora część mieszkańców powiatu kartuskiego, zwłaszcza z małych miejscowości, jest właściwie wykluczona komunikacyjnie. Jest skazana albo na dojazdy samochodami, albo wcale. Młodzież nie ma jak wrócić z Kartuz czy z Trójmiasta, z wieczornego koncertu albo wieczornego seansu z kina, ponieważ nie ma środków transportu. Jeden późny, wieczorny, nocny pociąg mógłby całą tę sytuację zmienić. Rada Powiatu musi stanąć na wysokości zadania razem z samorządami gminnymi. Kolej na trasę do Sierakowic musi powrócić. Tego tak naprawdę oczekujemy my, wszyscy mieszkańcy powiatu kartuskiego. Nazywam się Adrian Klawikowski, kandyduję do Rady Powiatu Kartuskiego z listy numer jedenaście Samorządne Kaszuby. Mój numer na tej liście to dziewięć. Polecam się Państwa pamięci siódmego kwietnia.